Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. One U I Beta trzy trafił na mojego Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra w zeszłym tygodniu. Użytkuję tę wersję systemu od tygodnia i chciałbym podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami. Zacznę od bugów, które występują w moim egzemplarzu. Już w becie jeden One U I osiem miałem problem z kilkoma rzeczami, które zostały zgłoszone w aplikacji Samsung Members. Niestety w becie trzy żaden z tych błędów nie został wyeliminowany. W dalszym ciągu mam problem z animacją widgetu NowPriv, która polega na tym, że widget nie wraca na swoje miejsce na ekranie głównym, lecz po prostu znika. Nie jest to coś, co powoduje, że ze smartfona nie da się korzystać, lecz jest na pewno irytujące, szczególnie jeśli spojrzymy na cenę urządzenia. Dziwi mnie też fakt, że w ciągu dwóch miesięcy od zgłoszenia tego problemu w aplikacji Samsung Members programiści Samsunga nadal nie potrafią sobie poradzić z tym problemem. Kolejnym problemem, który nadal występuje w moim Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra oraz One U I osiem, to niedziałająca animacja skrótów. Podobnie jak przy widgecie NowPriv, animacja powrotu na ekran główny również jest zepsuta. Ikona skrótu po prostu znika, a nie wraca na odpowiednie miejsce na ekranie głównym. Ten sam problem również został zgłoszony ponad dwa miesiące temu i również występuje na moim Samsungu od pierwszej bety. Wciąż programiści Samsunga nie zdołali wyeliminować ten problem. Następny problem, który trapi moje urządzenie, polega na tym, że podczas eksportu filmu zapisanego w formacie log, nałożeniu odpowiedniego lutu oraz zapisaniu nowego pokoloryzowanego filmu na urządzeniu, progress bar przez cały czas zapisywania nowego wideo pokazuje sto procent, pomimo że obok widać postęp w postaci procent zapisania wideo. Ten sam problem również został zgłoszony w aplikacji Members i podobnie jak wcześniej wspomniane błędy, ten błąd również występował w pierwszej becie One U I osiem. Mam też wrażenie, że start urządzenia został wydłużony względem chociażby kolejnych wersji iOS osiemnaście czy dwadzieścia sześć oraz One U I siedem. Kilkukrotnie robiłem porównania, w których mój Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra z One U I siedem pokonywał iPhone'a piętnaście Pro oraz Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć z One U I siedem w teście uruchomienia. Natomiast po zainstalowaniu One U I osiem mój Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra za każdym razem przegrywa w tym teście. Mega dziwna sprawa, szczególnie jak spojrzymy na wyniki w benchmarkach. Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra z One U I osiem Beta osiąga bardzo podobne wyniki, jakie osiągał z One U I siedem na pokładzie. Jeśli chodzi o kwestię baterii, to osobiście nie zauważyłem jakichś drastycznych różnic. Mój Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra osiąga podobne wyniki, jakie osiąga na poprzednich betach. Wciąż mam około sześć godzin na ekranie przy około trzydziestu procent baterii w zapasie.
W obecnej becie One U I osiem wciąż nie uświadczymy nowych funkcji znanych z najnowszych foldów oraz flipów. Wszystkie te problemy, o których wspomniałem, nasuwają mi pewne przemyślenia, a mianowicie po co Samsung w ogóle udostępnia program beta testów, skoro po kilkukrotnym zgłoszeniu tych samych usterek w kolejnych betach wciąż brak rozwiązania tych problemów. Użytkownicy dostają kolejne bety, w których brak naprawionych błędów oraz brak najnowszych funkcji. W sieci można również znaleźć wersje systemu przeznaczone dla wewnętrznych testów, w których wcześniej wspomniane problemy nie występują oraz w których możemy znaleźć najnowsze funkcje. Osobiście trochę zaczyna mnie irytować obecna polityka dotycząca beta testów kolejnych wersji systemu. Irytuje też fakt, że wersja stabilna One U I osiem ma trafić na model Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra dopiero we wrześniu obecnego roku, a więc można spodziewać się jeszcze co najmniej jednej wersji beta na ten model. Zarówno Galaxy Fold siedem oraz Flip siedem mają już zainstalowaną stabilną wersję One U I osiem, więc dlaczego model Galaxy S dwadzieścia pięć wciąż musi czekać aż do września? Przecież One U I osiem nie wprowadza żadnych znaczących zmian względem One U I siedem, więc dlaczego południowo-koreański producent smartfonu tak długo zwleka z wydaniem stabilnej wersji One U I osiem na swój flagowy model? Na to pytanie niestety nie znam odpowiedzi. Niektórzy twierdzą, że może chodzić o sprzedaż najnowszej odsłony Foldu, jak i Flipów, natomiast dla mnie ten argument ma mało sensu. Po pierwsze, One U I osiem nie wprowadza jakichś kluczowych nowości, które miałyby napędzać sprzedaż najnowszych Flipów oraz Foldów. One U I osiem jest tylko udoskonaloną wersją One U I siedem, którą obecnie mamy na pokładzie wielu smartfonów Samsunga. Nie mamy tutaj nowych rewolucyjnych funkcji A I, które są ekskluzywne dla nowych modeli. Po drugie, wydaje mi się też, że zarówno Galaxy Z Fold siedem, jak i Z Flip siedem, jak i Galaxy S dwadzieścia pięć celują w zupełnie innych odbiorców. Wątpię, by osoba, która kupiła Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć czy też Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra chciała teraz wymienić kilkumiesięczny smartfon na nowe urządzenie, które de facto ma praktycznie te same funkcje oraz praktycznie ten sam hardware co Galaxy Z Fold siedem oraz Z Flip siedem. Zmieniając Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra na Galaxy Z Fold siedem nie zyskamy lepszego i szybszego procesora, więcej pamięci RAM czy jakichś rewolucyjnych funkcji. Ba, osobiście uważam, że taka zmiana spowoduje utratę kilku kluczowych funkcji, takich jak chociażby pięciokrotny zoom, lepszy aparat ultraszerokokątny, większą baterię, lepsze chłodzenie oraz wsparcie rysika S Pen. Jedynie co potencjalny kupujący zyska, to większy ekran. Moim zdaniem zarówno Galaxy S, jak i Galaxy Fold czy Galaxy Flip celują w zupełnie innego konsumenta i One U I osiem na pewno nie jest kartą przetargową, która ma spowodować, że nagle kupujący zaczną przesiadać się ze swoich Samsungów Galaxy S dwadzieścia pięć na Galaxy Z Foldy lub Z Flipy.
Problem z opóźniającą się premierą One U I osiem dla linii S dwadzieścia pięć oraz pozostałych modeli musi leżeć gdzie indziej. Jeśli masz jakiś pomysł lub teorię, dlaczego Samsung opóźnia One U I osiem dla serii S dwadzieścia pięć, podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu. Daj również znać, czy podzielasz moją opinię. Jeśli masz zainstalowaną najnowszą betę One U I osiem na swoim Galaxy S dwadzieścia pięć, daj proszę znać, czy u Ciebie również występują te same problemy, o których wspomniałem wcześniej w tym materiale. Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcam do lajkowania oraz subskrypcji mojego kanału. Ja się zmywam i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!